Witam na kolejnym filmie. Dziś będzie pierwsza część cyklu dotyczącego zabezpieczeń i sterowania silnikami elektrycznymi. Dziś takie będzie wprowadzenie i ogólne omówienie tego, co powstanie, a jeśli chodzi o omawianie poszczególnych zagadnień, to będzie przeplatanka teorii z praktyką, tak żeby można było pokazać na żywym organizmie, o co tu chodzi, bo jeżeli ja będę teraz tu omawiał wzory, zagadnienia, a później pokazywał, no to może być z tym problem, a tak będzie od razu potwierdzenie wszystkiego w rzeczywistości. Przy okazji będzie budowa układu sterowania w takiej obudowie, gdzie będą już instalowane poszczególne aparaty. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Teraz można też zauważyć, było pierwszy film, gdzie mikrofon trzymam w ręce. Mam nadzieję, że już teraz jakość dźwięku będzie o niebo lepsza w porównaniu z tym, co było w poprzednich filmach. Zobaczymy. Mikrofon krawatowy się nie sprawdził, bo strasznie sprzęgał, no ale teraz myślę, że już będzie dobrze, jak na live'ach było dobrze słychać. To tyle, jeśli chodzi o taki wstęp. Teraz już pokażę, co będzie budowane. A jak będzie zbudowany cały układ sterowania, jakie elementy będą w jego skład wchodziły, można teraz zobaczyć.
Zatem co tutaj mamy i co będzie przedmiotem omówienia w następnych filmach? Zabezpieczenia silników elektrycznych, zwarciowe, przeciążeniowe, zanikowe. Będzie z tego jeden lub dwa filmy. Będę omawiał kwestie związane z wyłącznikami silnikowymi. Będzie mowa również na temat zabezpieczeń zanikowych. I to, co tu widać, mamy płytę montażową i jest to niejako też wprowadzenie do kolejnej części cyklu ze składaniem rozdzielnic, ale tym razem to nie będzie już montaż aparatów na szynie D I N, tylko montaż aparatów w takiej oto szafie elektrycznej. Jest już komplet wyposażenia. Amperomierz, przełącznik gwiazda trójkąt, przełącznik kierunku obrotów, Przyciski sterownicze. Jest jeszcze przycisk zatrzymania awaryjnego. Na pewno nieco inaczej się taką rozdzielnicę przewoduje. Z, z dołu mamy tutaj, jak widać, taką płytę, która jest przykręcana śrubami. Tu już są otwory, ja ją już taką zakupiłem. Też trzeba będzie pozakładać zaślepki. Przewody będą wprowadzane tutaj w dolnej części tej rozdzielnicy. Zarówno przewód zasilający, przewód od wyłącznika awaryjnego oraz przewody do silnika elektrycznego. Na bocznej ścianie rozdzielnicy znajdą się te oto przyciski sterownicze, amperomierz, przełącznik kierunku obrotów i przełącznik gwiazda trójkąt. One będą ułożone tutaj. Jak można zauważyć, tu aparaturę da się zmieścić na jednej ścianie rozdzielnicy, ale też trzeba brać tu pod uwagę odległości między aparatami oraz żeby nie było y, ewentualnych problemów z oprzewodowaniem. Na pewno będzie wycinanie otworów, będzie też pokazany montaż takiego oto aparatu. Tu jest wersja panelowa. Taką wersję w obudowie <laughs> jest znacznie prościej zamontować. Trzeba będzie też zaślepki z tej strony założyć. I we wnętrzu rozdzielnicy na płycie montażowej znajdzie się stycznik, zabezpieczenie termiczne oraz zabezpieczenie nadprądowe do obwodów sterowania. Nie wiem, czy jeszcze tu nie będzie listwy zaciskowej. Na pewno trzeba będzie przymocować kawałek szyny D I N. Konieczne też będzie wykonanie tu połączeń wyrównawczych, ale to już będzie omawiane w czasie prac nad tą oto rozdzielnicą. Na pewno konieczne będzie tu zastosowanie jakichś dystansów, bo no nie może to wszystko tak wyglądać.
Aby mówić coś na temat sterowania silnikami elektrycznymi, zaprezentuję silnik, do którego układ będzie budowany.
Układ sterowania, który będzie budowany z części pokazanych w poprzedniej części filmu, będzie połączony z tym silnikiem, który tutaj widać. Silnik jest już odnowiony, są wymienione łożyska, co można było obejrzeć w jednym z filmów znajdujących się na moim kanale. No tu będę musiał jeszcze wpust do tego koła pasowego ogarnąć. Czyli będzie też mowa o kwestiach związanych z bezpieczeństwem.
No ale to jest niejako już kolejny etap, bo najpierw trzeba mieć układ sterowania. Trzeba będzie jeszcze wkręcić mocniej te dławnice, gdzie będą wprowadzone przewody. I tabliczka znamionowa tego oto silnika. Można z niej teraz odczytać dane takie jak moc, pobór prądu. Dlaczego to będzie ważne? Na tej podstawie będzie teraz prowadzony dobór przekroju przewodów i nastawy zabezpieczeń. Silnik ma moc trzynaście kilowatów, prąd znamionowy dwadzieścia pięć i sześć dziesiątych ampera, tysiąc czterysta pięćdziesiąt obrotów na minutę. Na, napięcie zasilania to trzysta osiemdziesiąt woltów przy połączeniu w trójkąt. Ta informacja już daje to, że będzie teraz możliwe zastosowanie przełącznika gwiazda trójkąt, waga silnika sto dwadzieścia pięć kilogramów i rok produkcji maj tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty jeden, czyli ten silnik ma już pięćdziesiąt dwa lata.
To by było tyle, jeśli chodzi o takie informacje tytułem wstępu. W kolejnym odcinku cyklu, już wyemitowanym albo w drugi dzień świąt, albo po świętach, zobaczę, jak to z czasem pójdzie, będzie już pierwsza część, czyli składanie takiej rozdzielnicy szafy sterowniczej, gdzie pokażę sposób mocowania aparatów. No tu nieco jest inaczej, bo mamy płytę montażową. Powiem, jak wszystko rozplanować, a później no trzeba się będzie zająć połączeniami. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków cyklu i kolejnych filmów.